Mogę coś obiecać. Mogę zdusić złość. Mogę wiele zmienić. Mogę krzyknąć dość. Mogę się postarać. W końcu bardzo dobrze wiem, że tak, mogę zmienić cię. Posłuchaj mnie, Spinel, ja cię rozumiem. Po wszystkim, co przeżyłaś, na pewno bardzo teraz cierpisz.
Nie! Nie! Ty nic nie rozumiesz! Nie zmienisz tego, co czuję!
Masz rację! Tylko ty możesz to zrobić. Możesz wiele zrobić. Możesz zmieniać świat. Możesz go naprawić. Czekam na twój znak. Możesz się postarać. Spróbuj, wiem, że chcesz. O tak, możesz zmienić się.
Przestaniesz w końcu! Chyba nie myślisz, że naprawisz wszystko, śpiewając mi tu jakąś ckliwą piosenkę!